Nazywam Anna Wittenberg, pracuję w dzienniku Gazecie Prawnej i mam zaszczyt w imieniu organizatorów Państwa na niej powitać. Kiedy zapytać organizatorów, z czego poza długą historią jeszcze są dumni, odpowiedzieli mi, że jest to konferencja, która w całości jest finansowana z publicznych środków, co pozwala na to, żeby zadbać o wolność agendy. A w tym roku w tej agendzie bardzo ważne miejsce zajmą zagrożenia wynikające z rozwoju sztucznej inteligencji, dotyczące cyberwojny i sposobów walki z przemocą w sieci. Warto w tej agendzie zwrócić też uwagę na ścieżkę samorządową, no bo to na samorządach spoczywa gigantyczna odpowiedzialność za nasze cyberbezpieczeństwo. O tym wszystkim będziemy za chwilę rozmawiać z panem premierem, ministrem cyfryzacji Krzysztofem Gawkowskim, który jest już z nami na tej sali. Dzień dobry, panie premierze. W tej rozmowie nakreślimy główne tematy, którymi później będziemy zajmować się w szczegółach, ale zanim to nastąpi, chciałam zaprosić na tę scenę jeszcze pana dyrektora NASK, pana doktora inżyniera Radosława Nielka. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że możemy się spotkać tutaj po raz 27. To, tak jak pani Anna Wittenberg powiedziała, zapowiadając mnie, najstarsza taka konferencja w Polsce. Ale warto często myśleć nie tylko o tym, co ta konferencja znaczy w Polsce i co te 27 edycji oznacza z perspektywy Polski. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale słowo cybersecurity jest z nami w słownikach od 1989 roku, więc Polska, która w 1996 roku rozpoczęła zajmowanie się tym tematem właśnie na tej konferencji, między innymi na tej konferencji, była w zasadzie w awangardzie tych, którzy ten problem dostrzegają i rozumieją. To o tyle ważne, że tak jak patrzę na Państwa, widzę tu świetną mieszankę młodości i doświadczenia. Każda z tych cech ma swoje zalety. Z jednej strony potrzebujemy otwartości na nowe technologie, zrozumienia, świadomości zagrożeń i wyobraźni o tym, jak zupełnie nowe technologie, takie, o których Często jeszcze nie rozumiemy ich znaczenia, mogą wpłynąć na świat, a w ramach tej konferencji na cyberbezpieczeństwo. To są takie technologie jak komputery kwantowe czy kryptografia kwantowa, które mogą, nie muszą, ale mogą zredefiniować to, jak chronimy informacje i jak wyglądają zagrożenia. Taką drugą technologią, od której nie chciałem zaczynać, ale która jest też istotnym elementem tej konferencji, to jest kwestia AI czy sztucznej inteligencji i jej zastosowań zarówno w przeciwdziałaniu atakom, jak i też w zrozumieniu, jak AI pomaga tym złym, którzy próbują atakować nasze systemy, zdobywać nasze dane i wykorzystywać je w złym celu. To otwartość na nowe technologie i to ta młodość jest często tym, co pozwala nam być otwartym na nowe technologie. Ale nie możemy zapominać, że zwłaszcza w obszarze tak kluczowym jak bezpieczeństwo istotne jest doświadczenie. Istotne jest przeżycie wielu sytuacji, zagrożeń, zwalczanie ich, znajdywanie odpowiedzi i rozumienie motywacji ludzi, bo to motywacja ludzi stoi najczęściej za przygotowywaniem i atakami. I niezależnie od tego, że będziemy na tej konferencji bardzo dużo mówić o kwestiach technicznych i zwalczaniu zagrożeń wynikających czy przy użyciu metod technicznych i technologicznych, powinniśmy zawsze pamiętać, że źródło zagrożeń czy motywacja do tego, żeby powstały zagrożenia, leży w celach i interesach osób i organizacji. I niezależnie od tego, jak koncentrujemy się na kwestiach technologicznych, musimy się także koncentrować na kwestiach związanych z motywacją. I to także jest duże wyzwanie, które będzie nas czekać w przyszłości i z którym będziemy musieli sobie jakoś radzić. Szanowni Państwo, ta dwudniowa konferencja to duże wydarzenie. Tak jak pani Anna Wittenberg powiedziała, nie staramy się być niezależni, jeśli chodzi o agendę. Możemy sobie na to pozwolić, ale to nie jest tak, że nikt za tą konferencję nie płaci. Za tą konferencję oczywiście płaci Ministerstwo Cyfryzacji i chciałbym stąd serdecznie podziękować panu ministrowi, panu premierowi Krzysztofowi Gawkowskiemu za to, że kontynuuje tradycję i finansuje organizację tej konferencji jako Ministerstwo Cyfryzacji. Chciałbym także bardzo serdecznie podziękować Ministerstwu Sprawiedliwości za objęcie patronatem tej konferencji. To jest ten drugi komponent, o którym powiedziałem. Ministerstwo Cyfryzacji koncentruje się na kwestiach technicznych i technologicznych. Ministerstwo Sprawiedliwości jest niezbędnym uzupełnieniem, żeby Łapać i karać kwestie związane z motywacją tych, którzy popełniają przestępstwa, bo nigdy nie będziemy w stanie chronić systemów, koncentrując się tylko na tej kwestii technologicznej, to znaczy wtedy, kiedy nie będzie konsekwencji za łamanie zabezpieczeń systemów, nielegalne łamanie zabezpieczeń systemów, to i nie będzie skutecznej egzekucji takich konsekwencji, to nie będzie także efektywnego przeciwdziałania tym zagrożeniom. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za udział w tej konferencji i zapraszam panią Annę Wittenberg i pana premiera Krzysztofa Gawkowskiego na scenę. Będziemy mieli okazję wziąć udział, wysłuchać, myślę, że arcyciekawej rozmowy. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
No dobrze, dzień dobry jeszcze raz, panie premierze.
Dzień dobry.
My zwykle mamy trochę więcej czasu na te dziennikarskie tortury. Dzisiaj 15 minut na tej konferencji, więc ja muszę od razu wyjąć takie, wie pan, najostrzejsze narzędzia. I proszę mi powiedzieć.
A ja mogę zacząć od wspomnienia?
Dobrze?
Opowiadałem dzisiaj dyrektorowi Nielkowi o tym. Przypomniałem sobie, jak dzisiaj do Państwa tu jechałem, rok 1994. Jak pierwszy raz dotarłem jako czternastolatek na giełdę komputerową w Warszawie na ulicy Grzybowskiej i zauroczony tym światem cyfrowej technologii, który dla mnie był obcy, bo byłem użytkownikiem Atari 65XE. To wtedy, kiedy przyjechałem na tą Grzybowską i zobaczyłem te wszystkie pecety, które tam stały, pomyślałem, tak, to jest przynajmniej wtedy moja przyszłość. I ten 97 rok, ja wtedy nie pamiętam pierwszej konferencji, nie miałem okazji w niej uczestniczyć, ale już po roku 2000 uczestniczyłem w wielu edycjach, spotykając się z wieloma z was, tak jak dzisiaj tutaj miałem okazję się spotkać i porozmawiać i cieszę się, że my jesteśmy na najstarszej i najlepszej polskiej konferencji dotyczącej cyfrowego świata i cyberbezpieczeństwa. Dziękuję za tą minutę.
Dziękuję. <laughs> To teraz ja wyjmuję narzędzia i pytam pana na tej konferencji. Panie premierze, zupełnie poważnie, jesteśmy w stanie cyberwojny z Rosją czy nie?
Nie wiem, czy można powiedzieć, że jesteśmy dzisiaj w stanie cyberwojny, ale można powiedzieć, że jesteśmy na cyberzimnej wojnie.
Z kilku elementów ta cyberzimna wojna się składa. Przede wszystkim mamy nieprawdopodobny wyścig zbrojeń. Gdybyśmy mieli porównać lata powojenne po II wojnie światowej i to, co dzisiaj się dzieje, to bez względu na to, jakie mamy okoliczności, bo wojna nie jest skalowa na całą Europę, to mamy do czynienia ze całą skalowością tej wojny w obszarze cyberzagrożeń, polegającą na tym, że coraz więcej mamy elementów, które wpływają, że rosną zasoby ludzkie, bo państwa i różnego rodzaju grupy APT się zbroją i rosną zagrożenia wynikające z tego, że technologia idzie tak szybko, że państwa często nie potrafią na to odpowiadać. Więc gdybyśmy do tego włożyli jeszcze czynnik wojny na Ukrainie, który jest bardzo ważny, bo on spowodował, że i Ukraina, i państwa NATO są coraz bardziej zagrożone, a widać to po ilości incydentów, to jestem przekonany, że mamy do czynienia z działaniami, które nie nazwałbym wojennymi, ale zimnowojennymi na pewno.
To kiedy ten konflikt zmieni się w gorący? Czy po czym poznać, że on się zmienia w gorący?
Nie chciałbym, żeby się zmienił. Ja pamiętam, jak spotkałem się z panią redaktor w grudniu, zaraz po tym, jak zostałem ministrem cyfryzacji i padło takie pytanie, czy jesteśmy sobie wyobrazić Polskę w stanie wojny z jakimś przeciwnikiem. I powiedziałem, że jeszcze sobie tego nie wyobrażam i dzisiaj też mogę to po stu kilkudziesięciu dniach powiedzieć, jeszcze sobie nie wyobrażam, ale ilość incydentów, która rośnie rok do roku, między innymi w opublikowanym raporcie pełnomocnika rządu do spraw cyberbezpieczeństwa możecie Państwo zobaczyć, że mamy do czynienia z olbrzymią skalą wzrostu. 100% rok do roku, czyli 2022 do 2023. Incydentów z 40 tysięcy, 80 tysięcy. Po pierwszym kwartale już wszystko wskazuje, że jeszcze więcej. I to, co możemy na pewno powiedzieć. Rośnie skala ataków ze strony Rosji i Białorusi, rośnie skala ataków z państw też sojuszniczych. Bo pani redaktor zapytała o Rosję, ale ja też chciałem powiedzieć, że nie o Rosję tylko chodzi, Białoruś, ale też obserwujemy inne państwa zaprzyjaźnione z Federacją Rosyjską albo grupy tam pracujące, bo to tak fachowo nazwijmy, które też nie oszczędzają Europy, w tym Polski. A Polska dzisiaj, gdybym miał powiedzieć o tych danych, które w przestrzeni publicznej są i nie są w żaden sposób klauzulowane, odbiera największą część ataków ze strony Rosji, jeżeli chodzi o państwo sojusznicze do Ukrainy, jakim jest też sojusz NATO.
A poza wojną, jakie jeszcze czy cyberzagrożenia są najważniejsze, największym wyzwaniem dla Polski w tej chwili?
Dzisiaj tak, ale i przygotowanie się na jeszcze większe konsekwencje tego, że technologia będzie coraz mocniej wkraczała w życie człowieka i jeszcze więcej będziemy mieli tych zagrożeń, łącząc je w parach. Sztuczna inteligencja i jej możliwości wpływania na cyberprzestrzeń, komputery kwantowe i ich możliwości dotyczące kryptologii, kryptografii, instytucjonalne podejście do tego, że coraz więcej z nas będzie miało dostęp do różnego rodzaju urządzeń, które będą stanowiły o pewnych podatnościach. No bo dzisiaj już łatwo to sobie wyobrazić na podstawie urządzenia podstawowego, telefonu, tableta, komputera, ale im więcej tych sensorów w naszym życiu i w życiu domowym, gdzie i w pracy, czasami już w suszarce albo w telewizorze mamy sensory od kamer, zaczynając, kończąc na jakichkolwiek innych sensorach, które są tam zamontowane, i wiedzy człowieka o tym, że na przykład poza jego sferą przypuszczeń, na przykład informację lodówka wysyła do operatora bądź producenta, co może później być analizowane, co może być wykradzone, co może być później podstawą do tego, że ktoś jakąś analitykę na to nałoży. Myślę, że to też jest wielkie zagrożenie, bo jesteśmy w gronie fachowców i ekspertów i ekspertek. Wy to wszystko wiecie, ale ja bywam też w miejscach, na różnych spotkaniach, nie zawsze fachowych i branżowych, ale politycznych, a z racji pełnionej funkcji ludzie też mnie pytają o cyfryzację i jak opowiadam im o podstawowych praktykach, chociażby tego, czy czytali swoją politykę prywatności związaną z założeniem e-maila, czy mają świadomość tego, że ich urządzenie polega na tym, że jak klikniesz cokolwiek, cokolwiek może zostać tobie zainstalowane bądź dane wyciągnięte. Tej wiedzy w krajobrazie społecznym nie ma. Tego już jestem pewien. To znaczy kompetencja cyfrowa, jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy higieny cyfrowej, są do zbudowania. I nie jest to niczyja wina. To też warto o tym powiedzieć, że to nie jest wina ani poprzedników, ani perspektywy. To po prostu rośnie tak szybko, że my musimy odpowiadać też systemowo na to.
Panie premierze, odwołał się pan do naszego pierwszego spotkania u pana w resorcie, po tym jak pan został wybrany ministrem. Obiecywał pan wtedy, że stanie do walki z zagrożeniami wobec dzieci w sieci. I chciałam zapytać teraz, minęły 4 miesiące, jak idzie?
Idzie tak, że w Polsce realizujemy zakresy przede wszystkim szkoleniowe, ale też pracujemy nad europejskim prawem CSAM. Tylko chciałbym, żebyśmy też znaleźli balans między tym. To znaczy mam takie wrażenie, że w niektórych kwestiach jesteśmy ostrożni i dobrze, szukamy rozwiązań, a w niektórych uważamy, że proste rozwiązania mogą wszystko zamknąć. Ja miałem spotkanie też z komisarz Johansson, która prowadzi dyrektywę dotyczącą CSAM-u i tej odpowiedzialności sieciowej za bezpieczeństwo dzieci i tłumaczyłem, Polska jest, będzie i ja na pewno jako minister i moje zaplecze zrobimy wszystko, żeby dzieci w sieci były bezpieczne. Ale musimy pamiętać o tym, że nie może to iść kosztem tego, że wszystko w związku z tym będzie inwigilowane, wszystko będzie szpiegowane.
No właśnie, bo to jest takie nieustanne szukanie balansu, tak, z tym rozporządzeniem. Czy to będzie, czy stawiamy na wolność dzieci, czy na, przepraszam, na wolność w sieci, czy na bezpieczeństwo dzieci? I jakby gdzie ten balans, gdzie ten suwaczek pan ustawia?
Po pierwsze w odpowiedzialności platform. Ja to też powiedziałem 3-4 miesiące temu i myślę, że teraz przy tym, jak platformy się przy DSA przygotowują do tego, jaką powinny brać odpowiedzialność, to ta odpowiedzialność powinna też sięgać dalej, to znaczy one muszą te treści usuwać, a jednocześnie te treści muszą stanowić dla nich priorytet. I to się zaczyna dziać. To też warto w takich miejscach czasami pochwalić platformy, między innymi te, co działają w Polsce, te największe, po kilku spotkaniach wiem, że zaczynają to realizować. Po drugie, W końcu musi dojść do przełomu i prawo musi powstać. To znaczy nie może być tak, że będziemy wiecznie w pewnym zawieszeniu i jestem przekonany, że modyfikacje algorytmów będą następowały, to znaczy będzie sytuacja taka, że będziemy musieli w Polsce i w Europie poddawać się jednej jakiejś kontroli. To znaczy będziemy musieli dla dobra wspólnego zrozumieć, że świat cyber wchodzi tak bardzo w życie człowieka, że te zawieszenie nie może polegać na tym, że my bojąc się przepisów nie będziemy nic robili. Więc suwak lekko przesuwam. Z tego, gdzie w 2023 roku w grudniu pani mi pytała, dzisiaj rozmawiając z różnego rodzaju aktywistami też walczącymi o tą przede wszystkim sferę bezpieczeństwa dzieci, to uważam, że musimy się na to przygotowywać.
To zostańmy przy suwakach. Dla mnie to jest taka metafora, pewnie Państwo wszyscy używaliście Winampa, ja też, i tam był taki equalizer i trzeba było sobie poustawiać. Jakby Pan ustawił te suwaki w temacie jawności rozmów o cyberbezpieczeństwie? Bo jak ja rozmawiam z ekspertami i prowadzę panele, to bardzo często dochodzę do takiej ściany, więcej nie możemy powiedzieć, bo im mniej rozmawiamy o tych tematach, tym będzie bezpieczniej.
Ja też jestem w tej ścianie.
Tymczasem...
Zderzyłem się z nią. Uczciwie muszę pani powiedzieć i to przede wszystkim jest tutaj pan generał Molenda, są niektórzy przedstawiciele służb, jest pan pułkownik Ciszewski, będą brali udział w tej debacie, będą o tym rozmawiali. Też byłem zwolennikiem wielu rzeczy, które powinny być jawne, ale jak zostałem zasypany materiałami tajnymi, to myślę sobie tak, no balans musi być. Ten suwak ustawiłbym na środku.
No, czyli gdzie?
To znaczy jestem zwolennikiem, że wszystkie postępowania, które się toczą, bez względu czy one mają charakter niskiego charakteru incydentu czy wysokiego, nie powinny być odsłaniane i nie powinniśmy pokazywać, dopóki służby nad nimi pracują, bo pracują i mają odpowiadać. Ale jeżeli zamykamy postępowania, jeżeli coś zostaje ujawnione, to powinniśmy później pokazywać ręce i wskazywać. Dlatego podjąłem też decyzję o ujawnieniu pierwszy raz w historii raportu pełnomocnika rządu do spraw cyberbezpieczeństwa, żeby był jawny. Ale mam też poczucie, że jeżeli będziemy i zrobimy krok za szybko, to znaczy będziemy mówili o tej pełnej jawności, to wiele postępowań po prostu może być zawieszonych, niedokończonych, a ktoś będzie umiał szybko zatrzeć ślady. Przede wszystkim w tej perspektywie cyfrowej, bo tu łatwiej się zaciera ślady niż sprzątając na przykład po przestępstwie kryminalnym.
Panie premierze, drugim takim tematem, jeśli chodzi o cyberbezpieczeństwo, jest współpraca. Bo tutaj wiele koncepcji na ustawienie tej współpracy się pojawiało. Co zrobić, żeby ona była efektywna?
Współpraca wewnętrzna czy zewnętrzna? Bo mamy...
Współpraca w środowisku.
A ja uważam, że jest ta współpraca. To znaczy, słyszałem przez lata, nie będąc w korze decyzyjności pomiędzy szefami CSIRT-ów poziomu krajowego, o tym, że one rywalizują. Dzisiaj uważam, że to jest zdrowa współpraca. Co tydzień spotykam się z zespołem Koordynacji Cyberbezpieczeństwa rządowym. Pracujemy razem z Rządowym Centrum Bezpieczeństwa. Też postanowiłem, że w trybie stacjonarnym będą kolegia do spraw cyberbezpieczeństwa. Tam spotykają się i służby, które współpracują, i CSIRT-y krajowe, również z CSIRT-ami sektorowymi, które mam nadzieję po implementacji, po nowelizacji KSC i NIS-ie 2 będą się rozrastały i tam jest wymiana informacji. Już kilka razy prewencyjnie zareagowaliśmy przed sytuacją krytyczną. Rozpoczęliśmy też nowy tryb, to znaczy będzie Kolegium do Spraw Cyberbezpieczeństwa przy moim udziale jako pełnomocnika wydawało pisemne i jawne zalecenia. I nie będzie tutaj żadnego sporu, czy to jest duża firma, duży gracz software'owy, duży jakiś software house, który gdzieś ma jakieś podatności, czy jakiś mały uczestnik rynku. Będziemy to robili. Po prostu będziemy pokazywali i mówię to też dużym operatorom, słuchajcie, musicie się liczyć, że będą wasze firmy i nazwy tych firm się pokazywały. I na początku słyszałem, czy na pewno tego jest potrzeba. Uważam, że tak, bo to będzie czyste ręce pokazywało. To znaczy to, co będziemy wykrywali i to, co będziemy chcieli szybko naprawiać. Mam wrażenie, że szybciej jest do naprawienia. Opowiem Państwu jedną sytuację, która miała miejsce nie tak dawno, bo miesiąc temu, jak pojawiła się informacja, że jest podatność i powiedzieliśmy, że zaczynamy taki proces, to okazało się, że można ją było w 4 dni zmienić. A wcześniej koledzy i z NASK-u, i z ABW mi opowiadali, że to by trwało 4 tygodnie. No 4 tygodnie, a 4 dni to jednak jest perspektywa i ktoś mówi, dobra, to jednak da się wcześniej. No czasami da się wcześniej, wystarczy pokazać, że są jasne zasady, bo żeby była jasność, te zasady mają wszystkich obowiązywać, a nie tylko małych, a duzi jakoś będą unikali tego.
A czuje pan potrzebę stworzenia jakiejś czapki nad tym systemem?
Tak. Znaczy ja mentalnie jestem uzbrojony w to, że przychodziłem do resortu z takim założeniem, że powinniśmy zbudować agencję cyberbezpieczeństwa.
Firmy tak. To było w programie Lewicy.
Tak, no, w ogóle przychodziłem z założeniem jako człowiek też będący na rynku. Wiem tylko, że to nie jest krok łatwy do zrobienia w ciągu roku. To znaczy trzeba na to pewnego harmonogramu czasu i uważam, że trzeba zacząć od centrum, które będzie koordynowało wszystkie sprawy cyberbezpieczeństwa. I taki kierunek przy nowelizacji KSC będzie i taki będzie przy zmianach dotyczących kompetencji pełnomocnika rządu do spraw cyberbezpieczeństwa i to będzie pierwszy krok. I ten pierwszy krok ma robić następne kroki. Myślę, że w ustawie w 2024 roku, a później od 2025 roku właśnie taką czapkę, jak pani powiedziała, będziemy realizowali.
Użył pan zaklęcia. KSC. Proszę powiedzieć już na koniec. Kiedy możemy się spodziewać tej ustawy i w jakiej formie?
Myślę, że
Czy ona będzie mocno różniła się między tymi projektami, które od lat wszyscy obserwujemy?
przypominam, że pracujemy w nowym rządzie nad tym 3 lata, a nie 4,5 roku, więc tutaj jest 3 lata, tak, 3 <laughs> miesiące, a nie 4,5 roku, tak jak poprzednicy pracowali.
3 miesiące.
I też nie stawiam zarzutu, tylko mówię, takie sprawy trzeba zamykać w kwietniu, w tym miesiącu. Przedstawimy z panem ministrem Olszewskim założenia do ustawy i całość tego procesu pójdzie już do konsultacji międzyresortowych i będziecie państwo mogli w tym wszystkim uczestniczyć. Każdy będzie mógł wskazać kierunki. Przy każdej ustawie będzie tak samo. Będą plusy, będą minusy, każdy może nakrzyczeć, każdy może powiedzieć, coś podpowiedzieć. Kwiecień, zostały 2 tygodnie i będzie to w trybie oficjalnym. To znaczy chcemy zorganizować w ministerstwie pierwszy raz przy tak ważnej ustawie też śniadanie prasowe, żeby zaprosić dziennikarzy, żeby położyć to na stole, opowiedzieć o założeniach, a później, żeby publicznie o tym opowiadać. Tak będzie to zrobione.
A czy to będzie coś zupełnie nowego? Będziecie to pisać od zera, czy to będzie praca na poprzednim projekcie?
Nie. No, praca musi być na tym, co realizowaliśmy, bo i Krajowy System Cyberbezpieczeństwa obowiązuje. <laughs> Jak wprowadzamy nowelę, to on obowiązuje w ramach tego, co będziemy poprawiali. Ja jestem zwolennikiem kilku elementów, żeby za dużo nie zdradzić, ale uważam, że powinny wzrastać CSIRT-y sektorowe i to jest jeden z kluczowych elementów odpowiedzialności. Widzę to zresztą po tym, jak działają dzisiaj i KNF, i jak działa CSIRT przy Ministerstwie Zdrowia, jak one mają charakterystykę wsparcia dla działań, które podejmujemy na polu krajowym. Uważam, że powinien ten rozrost być szybki i dlatego też planujemy i myślimy o środkach finansowych, które w ramach ministerstwa, projektów, które będziemy planowali, mogłyby temu służyć i pomagać, żeby to były środki dokładnie na to wskazywane.
To tą zapowiedzią bardzo panu serdecznie dziękuję. Kończymy naszą rozmowę. Jeszcze chciałam zaprosić dziennikarzy, bo pan premier zorganizuje za chwilę tam na górze briefing, więc zapraszamy serdecznie.
Tak jest.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Serdecznie Państwu dziękuję. Pani redaktor, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dobrych, ciekawych dyskusji i wspaniałego dwudniowego spotkania w gronie najlepszych polskich ekspertów. Dziękuję Wam bardzo. Wszystkiego dobrego.